Hej, witam już w ósmym odcinku z epizodu postaci. Znowu pierdzielnąłem ten mikrofon. Eee, witam was w kolejnym już odcinku, bla bla bla. Tym razem Feng, Feng Wei, e, tai, styl walki Tai Chi, Chiny, walczył we wszystkich dojo i wszystkich atakował tylko po to, żeby zdobyć władzę w swoich rękach itp. Znaczy, nie władza, bardziej tytuł Dragon Goda, w tym stylu. Eee, w tym zaatakował dojo Asuki, znaczy bardziej ojca Asuki.
In his quest to become all-powerful, Feng Wei followed the teachings of the Shinken Scrolls, overcoming masters of various styles.
Poczytajcie, co tam jest. O, w sumie to tak, dokładniej.
Despite his intensive studies, he lost to the Wing Chun master Leroy Smith in the previous The King of Iron Fist tournament. There would be no progress until he managed to defeat Leroy.
No tak było w Tekken siedem.
Thus Feng entered the new tournament when it was announced. Defeat all other masters and conquer their styles. The perfect warrior transcends all to become the Dragon God.
No.
So say the Shinken Scrolls.
O tym wspominałem.
我不会再重蹈覆辙，等着吧，Leroy Smith。
Dokładnie. Tak, tak, tak śmiesznie jest to, że pokonał go Leroy, który przegrał z Jinem.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament.
Come on. Zły cel sobie obierasz. Bo pokonać Kazuyę czy coś. Plus ciekawostka, zamordował swojego mistrza.
Get ready for the next battle.
Yeah. Po tym jak go chciał powstrzymać po ataku na wszystkie te doja w Japonii, czy w Chinach w sumie. Nie, w Japonii. Bo dojo... Ogólnie atakował doja. Po ataku na kilka doja, masy jego mistrz.
や っと会えたな。覚悟しや。このボケ。
Round one.
Dobra.
Fight.
A, nie, nie przedłużając, idziemy. Szczerze, Feng ma bardzo tą prostolinijną historię yy, i bardzo taką typową dla Chin, że, żeby stać się potężnym wojownikiem po mniejszej linii oporu i wiecie, potem przychodzi ten jeden mądry człowiek z innego państwa i wygrywa wszystko.
Fight.
Osiąga to, co, to, co powinien ten, ten, ta osoba, która poświęca wszystko. No. Tak poza tym, no, typowy chiński wojownik, no. Ej.
K O.
E? To jest ruch łamania karku? Dziwnie. Tak, tak, jesteś, jesteś. Pokonałeś córkę mistrza dojo, którego pokonałeś kiedyś tam.
Get ready for the next battle.
Tak, tak. Boże, przypomina mi tego sumo z Street Fightera w sumie.
Round one.
Jeśli chodzi o głosówki, voice aktora.
Round.
Żeby nie było, że tutaj coś nawiązuje. Nie. Po prostu kurde, tak bardzo mi przypomniał tak, tak po prostu tego, tego typa. Nie pamiętam, naprawdę. Postacie z Tekkena to mogę wam wymienić z pamięci, ale z Street Fightera nie. Street Fighter sześć to był mój, mój pierwszy Street Fighter ogrywany. Znaczy na kanale jest. Jakby ktoś miał tak do zobaczenia szesnaście godzin do stracenia w sumie, albo trzydzieści.
Get ready for the next battle.
To wiecie, to wiecie, możecie sobie obejrzeć w tle. Tak na zachętę.
Round one. Fight.
Kuma? Ale szczerze, dobór przeciwników yy, Fenga na razie, na razie nie powala. Asuka była wiadoma, ale... Kuma? Jak dla mnie to powinien być Marshall. Eee, bo ciekawostka, e, Marshall Law zaproponował e, Fengowi, żeby był mistrzem jego, jego nowo otwartego dojo. I
Round two. Fight.
on się na to nie zgodził ze względu na jego słabości, słabości finansowe. I to by było lepszy ten. Tak samo to, że Feng brał w ogóle udział w Tekkenie siedem, który był e, oczywiście zamknięty przez to, że Heihachi upozorował swoją własną śmierć. E, w pierwszej walce mm, był Paul, Paul kontra Feng i Paul i Mar Marshall Law kontra Feng.
You win. Get ready for the next battle.
<clears throat> W ten sposób em, powinni to jakoś odwzorować w Tekkenie osiem, a tutaj nagle nie ma nic i mach.
奈落の底へ落ちるがいい。
Nie ma. No. A Devil Jin to też, to też, też jest dla mnie taka ciekawostka.
Fight.
W ogóle co do stylu walki Fenga, jest bardzo przyjemny, jeśli o to chodzi. Można ładnie kom combo robić i nie, nie spamić tak przyciskami. A czyli spamić mam na myśli powtarzania ciosów tylko. Ma tą różnorodność, bo jego podbicie w dół yy, jego podbicie w dół pozwala wam skombować to jeszcze bardziej. To nie jest takie problematyczne.
Fight.
Plus ma dosyć bardzo szybkie combo otwierające. Boże, yy, o właśnie, chodzi o tego kopniaka w górę. Ja, ja, ja tak mówię, jak jakbym był kurwa profesjonalnym graczem. Profesjonalnym graczem Tekkena, ale tak nie jest. Raz zagrałem w turnieju Tekkena, to, to trafiłem na gościa, co przyniósł swojego własnego pada.
Stwierdziłem, że Tekken, turniej Tekkena to nie dla mnie. Wiecie, to był taki kameralny turniej na, na takim mini konwencie. Ja tak sobie przychodzę, patrzę, o, fajny pad, taki kolorowy. W ogóle finałowa walka. Taki fajny pad kolorowy jest, o, fajny, fajny. I, a tu przychodzi gościu, ej, a mogę podpiąć swojego pada? I tak, tak przed tą walką ustawiał wszyściutko, wszystkie te swoje ustawienia dodatkowe. I tak, nie. O, Leroy.
Looks like you're stronger than before.
Gadaj, że po chińsku pewnie coś to znaczy, ale...
Round one. Fight.
Kurwa, skubany. No. A, wracam do tego turnieju i udało mi się chyba, e, jak dobrze pamiętam, ugrać dwie rundy na niego. I to było coś niebywałego dla mnie. Chyba potem gościu wygrał ten turniej, ale nie wiem, po prostu poszedłem.
Fight.
Poszedłem po tym, jak dostałem... E, może nie pierdziel, ale... Hmm, dostałem łomot. Można tak to nazwać. No trzy dwa, no przegrałem. O Jezu, ale, ale dziwacznie to wyszło. No nic, zapraszam was na końcowy filmik.
吾将前往更高的境 界
To źle brzmi. Na ending! Finałowy film. Tak lepiej. No nic. Zapraszamy. Zapraszam. Nie, my. Zapraszam. No.
Feng Wei defeated Leroy Smith and claimed victory at the tournament. Yet the Kempo master felt no conceit, devoting himself to reaching even greater heights.
Coraz wyżej i jest na samolocie. Hmm?
吾终于称霸天空。嗯。 Bad Sugar! What were you doing, Sugar?
<laughs> Poddaję się. To nie, to nie mój humor. Nie, nie, nie. Next. A tak na serio, do, do zobaczenia w następnych filmach. Siemano. Cześć.